Donald Tusk jest człowiekiem, który w tej chwili walczy o przeżycie. To jest człowiek, który doskonale zdaje sobie sprawę, że taki człowiek z taką wiedzą, którą on posiada, z taką przeszłością, którą on posiada, z takimi dokumentami w Instytucie Gaucka, ktoś taki nie dożywa starości. I on sobie zdaje sprawę z tego, że to, co w tej chwili robi, to musi zrobić, ponieważ ciąży na nim bardzo, bardzo duże ryzyko tego, że zostanie pozbawiony życia. On, jego rodzina.
No to grubo lecisz, myślisz, że to aż tak? Ale co, służby Stasi?
Tak. Ależ to nie tylko Stasi.
FSB, GRU, Mossad, KGB, CIA?
Przypominam, że przecież to nie kto inny jak Włodzimierz Putin powiedział o naszym człowieku, czy ich człowieku, prawda?
W Warszawie.
W Warszawie.
Tak jest.
Z chwilą, kiedy Włodzimierz Putin zdjął rękę swojej opieki z Donalda Tuska, niech się dzieje co chce. Donald Tusk jest zagrożony i moim zdaniem to, co on w tej chwili robi, to jest walka o przeżycie, o jego przeżycie. Każdy dzień, każdy dzień, to widać zresztą na jego gębie, że każdy dzień wypisany jest na jego twarzy jako wielki, potężny stres. To jest dzisiejszy Donald Tusk. Tusk walczący o życie. Swoje i być może również swoje bliskie.